Cześć wszystkim. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować zestaw Vorel pięć osiem sześć cztery dwa. Został przeze mnie kupiony ponad pół roku temu. Miała to być rezerwa podczas dalszego wyjazdu, w razie czego, żeby mieć czym coś odkręcić. Chciałem mieć w razie jakiegoś nagłego wypadku jakieś narzędzia. Oto krótka prezentacja. Otwieramy. Walizkę kupiłem w markecie budowlanym za około pięćdziesiąt złotych. Tak prezentuje się oto zestaw. Mamy grzechotkę na jedną czwartą cala, śrubokręt, przedłużkę, nasadki od E cztery do E dziesięć, nasadki sześciokątne krótkie od czwórki do trzynastki, nasadki sześciokątne długie od szóstki do trzynastki. W drugiej części mamy bity, tor-, torksy, gwiazdki, krzyżak płaski, przedłużki, pokrętło i tak zwana przedłużka gięta. Postanowiłem przetestować go po powrocie. Na kanał trafił samochód, z którego musiałem ściągnąć dolną obudowę. I tak, nasadka dziesiątka jest już inna. Niestety ta oryginalna poddała się i pękła w pół. Podobnie jest w wypadku nasadek długich. Poddała się dziesiątka i trzynastka. Musiałem uzupełnić o brakujące części. W tym momencie mam wrzucone jatło. Jeżeli chodzi o grzechotkę, grzechotka sprawuje się bardzo dobrze, z pokrętłem nie ma problemu. Problem jest z trwałością nasadek, które lubią pękać. Jeżeli chodzi o drugą część zestawu, bitów nie używałem. Podczas próby odkręcenia przedłużką giętką, tu przybliżę, Ona w tych miejscach puściła i musiałem ją pospawać. Generalnie dokładając kilkanaście złotych można kupić dużo bardziej wytrzymały zestaw. Ja osobiście tego zestawu nie mogę polecić. Przy w miarę małym obciążeniu pękły mi trzy nasadki oraz przeduszka gięta. Jeżeli chodzi o grzechotkę, to sprawuje się nadal bardzo dobrze. Na co dzień nie korzystam z tego zestawu. Sprawdziłem go raz. Jak widać, musiałem dokupić elementy, które uległy uszkodzeniu. Także to by było na tyle. Vortel się u mnie nie sprawdził. Jeżeli chodzi o kolejne filmy, piszcie proszę w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście, żebym przetestował. W niedługim czasie pokaże się film z zmiany tarcz i klocków w Fordzie Fiesta M K siedem. Dodatkowo pokażę też konserwację podwozia i zabezpieczenie go oto tym specyfikiem A P P Airstop. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Chciałbym podziękować wszystkim za uwagę. Zapraszam na mój kanał. Lajkujcie, subskrybujcie. Cześć.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.